Roztōmili, posłuchejcie cosi ô psychiatrze. Stało sie wōm kiej we waszym żywobyciu, że wōm gdosik rzyk, żeście sōm przigupi, że wōm piere na dekiel, że mocie nierōwno pod powołym, lebo że ni mocie wszyskich dōma? Wiycie, roztōmili, mi sie to przitrefiło wiela razy. Gor jak żech drzistoł jakisi gupoty, baji po piwie. Tōż ale dobre, jak sie fandzoli po gorzole, to je cosik inkszego, bo żodyn jak je ôżrały, niy rzōndzi, jak sie patrzi. Gorszy je, kiej ôto baba rzeknie chłopu, choć je krziźby, że bulczy jak babuć w mydlinach. A tak sie roz stało, bo w Brynnej bywoł na grōniu gazda Jōnek z Gryniōw, co se wziōn Hankã Holeksowōm, a ôd poczōntku, jak sie ôżynili, to sie furt wadzili, a jedyn z drugigo sie poradzili fest pośmioć. Ale roz sie stało, że Hanka uznała, że Jōnek fandzoli jak niezdrowo rzić. Bo cosik wyrzōndzali ô polityce, a co sie wszysko robi na świecie, ale sie przi tymu powadzili, bo Haneczka musiała być dycki nejmōndrzejszo. A Jōnek to bōł chłop, co prawiōł dycki na czorne, że je czorne, a na biołe, że je biołe. Potym ôto za dwa dni usłyszała, jak chłop wyrzōndzo z krowōm na miedzy. Tōż jak sie go spytała, co prawiōł malinie, to babie rzyk, że to ôna mu wykłodała, jaki bydzie jutro czas. Potym jeszcze porã razy Jōnek wyrzōndzoł z kōniym, z trusiokami a z babuciym. Tōż Hanka już była isto, że je przigupi, a że go trzeba posłać do dochtora. Zebrała sie wczas rano, siadła na kole, na koło, a, a zwiōzła sie ku dziedzinie do ôśrodka, coby dochtorowi wszysko ô chłopie powyrzōndzać. Jak Hanka wszystko rzekła, to dochtōr już mioł ganc dość, bo u niego siedziała pōł drugo godziny. Fest chcioł, co by się już raczy, co, co już by se raczy szła ku chałupie. Tōż napisoł na, kōńs, na kōnsku papiōru, coby Jōnek pojechoł do Cieszyna, a niech go posłucho psychiatra. Hanka była rada, jak fazol. Wróciła sie spadki do chałupy, kozała sie chłopu umyć, a wraziła go do autobusu, co jechoł ku Cieszynu. Psychiatra to był taki starszy panoczek. Podziwoł sie na Jōnka, pooglōndoł mu głowę, wypytoł sie go ô wszystko, co robi na gospodarce, co mo rod, a czego ni mo rod. No a na koniec se podrzistali cosik ô świecie. Na koniec dochtōr mu doł wielkucny arch papiōru, blajsztyft, a kozoł Jōnkowi, coby narysowoł chałupę. Tōż chłop rysowoł z pōł godziny wszystko. Okna, dwiyrze, sztachety, ganc jakby to była czorno-bioło fotografija. Psychiatra mu kozoł przyjść za tydzień, że sie chce jeszcze kapkę na niego podziwać. Jōnek przyszoł do chałupy ganc nasrany, bo pół dnia miał w rzici, a musioł rysować jakisi chałupy, a wyrzōndzać z jakimsik starzikiym ô polityce. Haneczka jednako była rada, bo już aspōń gdosik i chłopa lyczy, a nie bydzie tela drzistoł. Za tydziyń Jōnek już sōm do siebie stanōł rano, Sōm ôd siebie stanōł rano, ôpucowoł sie, a pojechoł ku Cieszynu. Psychiatra zaś mu doł wielkucny arch papiōru a blajsztyft, a kozoł mu narysować porę ôwiec. Tōż dobre, Jōnek roz, dwa, trzi narysowoł z dziesięć bierek, a ku tymu jeszcze aji barōnka. Dochtorowi sie zachciało kawy, tōż rzyk Jōnkowi, coby ty ôwce powachowoł, a ôn chnet przidzie. Psychiatry niy było pōł godziny, trzi ćwierci godziny, godzinę, a Jōnkowi sie już chciało fest, fest iść sać. Tōż sie nasroł, narysowoł dookoła ôwiec rajczurę, a poszoł do haźla. Jak sie wrōcił spadki, to stary psychiatra sie na niego podziwoł, a prawi: „Czymu żeście narysowali tōm rajczurę?” „Tōż przeca, coby ôwce niy uciekły, ni?” „Ja, yny wiycie, jo sie dziwōm, że ty deski by mogły być hrubsze, bo ty ôwce chnet wszyski ucieczōm do lasa”. Jōnek jak jechoł w autobusie ku chałpie, to wiedzioł naozajst, że niy ma przigupi. Mo wszyskich w chałpie, a ku tymu ganc rowny powōł. A jak go jeszcze kiedy baba bydzie prugować posyłać do psychiatry, to ji nejprzōd koże narysować na archu, na archu papiōru krowę Malinę, a koże ji jōm paść ôd rana do wieczora.